Magiczne miejsce. Ku zdziwieniu różnych osób wiąże się z Kościołem. Moja cała ta przygoda. Po prostu przed zdawaniem egzaminów na wyższą uczelnię, chociaż nigdy nie chodziłam tak co niedzielę do kościoła, byłam wierząca, bo byłam, ale nie praktykująca. Weszłam sobie do kościoła, kościół był pusty, bo tak zamierzałam, żeby się pomodlić przed egzaminami. I podszedł do mnie jakiś, no ode mnie dużo starszy pan, ksiądz, łysawy, z taką fajną obwódką siwych włosów. To było w kościele świętego Antoniego na Kozinach. I tak się patrzy, mówi, a dlaczego sama i zupełnie? A ja mówię, no tak przyszłam się pomodlić przed egzaminami. A widzisz tam te roześmiane twarze? To są właśnie ludzie ze studiów. Dołącz do nich po egzaminach. Trochę się zdziwiłam, ale się zainteresowałam. Co za ludzie, fajna grupa młodych ludzi. No i jak dostałam się na studia, po prostu poszłam. Okazało się, że właśnie ksiądz Włodzimierz Paszkowski prowadził duszpasterstwo akademickie. Tak nie za bardzo było, były, kiedyś nie było ani dyskotek, nie było w ogóle niczego. Można było sobie iść na spacer, do kina, czy z grupą młodzieży pojechać do lasu. Nie było niczego do zabawy. Nagle się okazało, że ta grupa ludzi właśnie z duszpasterstwa organizuje sobie prześwietne zabawy z różnych okazji na terenie kościoła. Mieliśmy salę na terenie kościoła do dyspozycji, gdzie bawiliśmy się przecudownie. Byli to ludzie bardzo różni, bo byli z Akademii Medycznej, byli z Politechniki, z Uniwerku, mieszanina jak nie wiadomo co. I właściwie może ja bym sobie tego wszystkiego tak bardzo nie wspominała, gdyby nie jeden, nie jedno pytanie do nas, księdza. Co to jest miłość? Jak my rozumiemy słowo kocham? I taka trochę cisza. No jak kocham, to kocham, prawda? A to nieprawda. Kocham, to ufam. Kocham, to yy, zawsze będę do dyspozycji tej osoby, jak będzie potrzebowała coś ode mnie. Kocham, to rodzę nasze wspólne dzieci. Kocham, to zajmuję się domem. I tak dalej. Okazało się, że na słowo kocham, żeby człowiekowi powiedzieć, jest prawie trzydzieści odnośników. To nie jest głupie słowo kocham, ale ci jutro uderzę.
No bo tak ludzie czasami to pojmują. No, później my jeszcze mieliśmy wykłady, no bo tam byli z psychologii ludzie i tak dalej. Takie wykłady, nie wykłady. My sobie wybieraliśmy, czegoś nie rozumiemy, ktoś niech nam to wytłumaczy. Ty się tego uczysz, wytłumacz to. Ty się tego uczysz, powiedz nam o tym. I tak sobie rozmawialiśmy. Właściwie to tak, spotkania raz w tygodniu, czyli w sobotę, to były zawsze takie od bawimy się. Tak jak tu widać, my się bawimy. No i w czwartki, kto miał czas i miał chęć, to mogliśmy sobie porozmawiać, że tak powiem, na tematy trudne dla kogoś, żeby komuś pomóc. Ale ksiądz wpadł na pomysł jeszcze dalej posunięty. No ma młodzież. Młodzież, która tak, nie za bardzo ma pieniądze. Ma tu kupę marzeń, ale cóż, poza marzeniami trudno je zrealizować. On mówi, słuchajcie, ten kościół trzeba umalować. Chłopaki, dziewczyny, no jak? Farby są. No to pomalowaliśmy. Przepięknie wymalowany został kościół. A za te pieniążki, za to malowanie wyjechaliśmy sobie na urlop. Wspólne wczasy. Z księdzem oczywiście. Pojechaliśmy pod Bachledówkę. Tam koś- przy kościele dostaliśmy dwa pokoje, jeden dla chłopaków, jeden dla dziewczyn. Tak, posuwaliśmy ileś tam łóżek i leżeliśmy jak klocki wzdłuż. Były to przepiękne. Najwspanialsze, poza tym jeszcze jedna rzecz była przepiękna, że naszego papieża i kardynała Wyszyńskiego, no to mieliśmy, że tak powiem, jak na widelcu. Podeszliśmy pod Bachledówkę, a oni tam byli. Puszczono nas, bo z księdzem byliśmy. Odprawili nam mszę. I po takiej pamiątce dostaliśmy wtedy. No pamiątka może nieistotna taka, ale, ale samo to spotkanie. Obejrzenie kościółka na Bachledówce, który jest cały z drewna. Normalnie w kościele są drewniane obrazy Drogi Krzyżowej. Nie, nie drewniane, tylko malowane. Tam były rzeźbione przez górali. Cała Droga Krzyżowa wyrzeźbiona.
To było coś przepięknego. To, co górale potrafili tam zrobić właśnie na tej Bakledówce na górze, a wiadomo, że oni bardzo kochają strugać w drewnie, to ołtarz drewniany, lekko tylko pozłacany, leciutko, cały w drewnie. To jest coś, co gdyby ktoś mi powiedział, że zaliczyć to do zabytków, to ja bym dała najwyższą kategorię na świecie. A widziałam wiele pięknych rzeczy, bo byłam i w Paryżu, i w Luwrze, i wszędzie. To ja bym powiedziała, że właśnie wyrzeźbienie tego w drewnie, z kawałeczków, połączenie tego wszystkiego, to było majstersztyk. To, to jest nie do opisania, przy czym nam nie wolno było tam zrobić zdjęć. Myśmy się tak bardzo zżyli z tą grupą, że właściwie całe studia chodziłam, bawiłam się z nimi, wyjeżdżałam na urlop, a uwieńczeniem wszystkiego było od to, co widać tu na zdjęciu. Mój ksiądz udzielił mi ślubu. I znowu kolejna przygoda z tym, bo księża nie mają prawa wybierać sobie dnia, w którym oni będą udzielać ślubu. Po prostu jest grafik i według tego grafiku księża udzielają ślubu. I dlatego każdy mówi, a kim ona jest, że aż dwóch księży udziela jej ślubu. Dwóch księży, bo jeden był z grafiku, a jeden to był właśnie ten mój, który też przyszedł specjalnie. Koleżanka śpiewała właśnie z duszpasterstwa, należąca do, chodząca na Akademię Muzyczną. Śpiewała mi Ave Maria. No, było to oczywiście, moi wszyscy koledzy musieli nas obrzucić ryżem przy wychodzeniu. Nie dopuścili nawet rodziny, bo oni musieli być pierwsi. Także to było wspomnienie, wspomnienie, wspomnienie i wszystko właśnie z tym jednym miejscem, z tym kościołem i z tą jedną, jedyną osobą. Właśnie z Włodzimierzem Paszkowskim, już można powiedzieć kardynałem Włodzimierzem Paszkowskim, nieżyjącym już w tej chwili. Widać przecież, ile ja miałam lat, a ile on, tak, na zdjęciu. Taka zwykła, prosta opowieść. O zwykłym, prostym miejscu, o zwykłym, prostym księdzu, który jeszcze jednej rzeczy mnie nauczył. Słuchaj, jeżeli nie pójdziesz do kościoła, to nie będzie grzech. Pomodlić się możesz wszędzie. Możesz wyjść na polanę, możesz iść do lasu.
Możesz po prostu spojrzeć się w górę i pomyśleć. Kościół jest wszędzie. Niekoniecznie trzeba przychodzić akurat tu, jeżeli nie masz możliwości. Kościół w dalszym ciągu istnieje. Praktycznie mogę powiedzieć, że jaki był, taki został ze swoim całym wystrojem. No wiadomo, to był kościół drewniany, więc trochę ten ząb czasu już go tam podniszczył. Jak go odbieram? Dziwnie, bo kiedy tam idę, to, to są wspomnienia po prostu. Inni księża, a wspomnienia te same. Księża mają prawo być pięć lat, po pięciu latach y, powinni odejść do drugiego kościoła i ewentualnie tam działać. My się tak zbuntowaliśmy, że pisaliśmy do kurii biskupiej i otrzymał zezwolenie. Był w jednym i w tym samym kościele piętnaście lat. Po piętnastu latach, kiedy my już byliśmy, no w sumie, no, mężaci, żonaci, z dzieciaci, to wtedy dopiero jakby się rozsypało to towarzystwo. No ja jak się przeprowadziłam właściwie na Zarzew, to ja już nie dojeżdżałam do tego kościoła, bo a to ciąża, to praca, już nie miałam kiedy. Ja właściwie to tak raz na kwartał sobie pojechałam, żeby spotkać się z księdzem, a niekoniecznie na mszę. Ale wtedy, kiedy miałam czas, bo, bo tak to nie miałam kiedy. Już, już ten kontakt z tym kościołem mi się urwał właśnie po urodzeniu dziecka. Ja wyszłam dość późno za mąż. Można powiedzieć, że w tamtych czasach to ja już byłam starą panną, bo dwadzieścia pięć lat miałam. Trochę ponad. Bo już po studiach pracowałam. Za czym dziecko przyszło na świat, za czym się wyprowadziliśmy już po urodzeniu pierwszego dziecka. To minęło znowu kolejne wiele lat, czyli praktycznie dziesięć lat należałam do duszpasterstwa, za czym się wyprowadziłam. Później jak się wyprowadziłam, niestety kontakt się urwał, chociaż ksiądz jeszcze był w dalszym ciągu w tamtej parafii.
Nie miałam możliwości. Za daleko miałam do pracy. Biegałam do przedszkola po dziecko. Dziecko było zmęczone, mąż na innych godzinach trochę pracował, więc nie było żadnej możliwości już tak w tygodniu sobie pojechać. Więc mówię, raz w miesiącu później jeździłam tam. To są wszystko zdjęcia z naszych wyjazdów. Część zdjęć mi niestety zaginęła z tych wyjazdów. Najpiękniejsza część. Gdzie ja miałam jeszcze z kardynałem Wyszyńskim zdjęcie pod tą. Powiedział, że no, co piorun strzelił w tą sosnę. I on jakoś mówi, Bóg mnie ustrzegł, że weszłam do kościoła wtedy. Ale cały czas się modliłem pod tą sosną. Mogłem oberwać. <laughs> Także sam się śmiał, no i zostawili na pamiątkę właśnie tą taką ściętą tą sosnę, co piorun ściął. No i tam mieliśmy, no część zdjęć po prostu jak się przeprowadzałam, to zostawiłam w tamtym domu. Jak już wróciłam, to się okazało, że po prostu, no, nie wiem, czy ktoś wyrzucił przez przypadek, czy coś, no. Czy uznał, że zostawiłam, były niepotrzebne. Trochę mi żal, bo ja miałam całe albumy zdjęć, a zostały niedobitki. Czy mam teraz takie magiczne miejsce? Moje magiczne miejsca były i się kończyły. To było, no skończyło się, bo nie jeżdżę tam, więc to jakoby w moim sercu jest magiczne, a w rzeczywistości tam jeździć nie mogę. Mieliśmy fajną działkę, fajne plany z mężem i z dziećmi, taką leśną. No ale śmierć zniszczyła właściwie te plany. To było też moje magiczne miejsce. Miałam przepiękne zdjęcia właśnie naszej działki, naszego małego domku, wszystkiego. Od męża śmierci moja noga tam nie stanęła. Nie wiem, co tam się dzieje. A ponieważ to jest kawałek lasu, to coś z nim się dzieje, to trudno. Najwyżej zarosło. To też było moje magiczne miejsce. Miałam parę magicznych miejsc, ale praktycznie na daną chwilę nie ma go. Są tylko wspomnienia magicznych miejsc.
I tyle mi zostało na stare lata. Wspomnienia dwóch magicznych miejsc, właśnie tutaj działki i naszego duszpasterstwa, to były dwie takie chyba najfajniejsze rzeczy w moim życiu. Tego nic nie zastąpi. Zwiedziłam naprawdę kawał świata dzięki dzieciom. I nie było tam mojego magicznego miejsca w żadnym zakątku, tylko ciągłe wspomnienia tych dwóch rzeczy. Czyli coś musiało być tak zaczarowanego w tym, że się wraca myślami nawet na stare lata. Wraca się myślami, co moi znajomi robią, z którymi się też kontakty pourywały, bo część wyjechała za granicę, część do innych miast. Ale bardzo, bardzo długo były te kontakty z tymi ludźmi. Choć już też żonatymi, dzieciatymi, ale były. No, to wszystko mówię, no. Skończył się socjalizm, ludzie się porozjeżdżali za pracą i się pourywały kontakty. Także to tak, nie mam innego. Miałam tylko te dwa zaczarowane miejsca.